Jeżeli chcesz się poczuć jak James Bond w filmie GoldenEye i przy okazji być od niego lepszym i mocniejszym, to jest samochód dla Ciebie. I mogę Ci go sprzedać. B M W Z trzy.
Top ten radar, yeah, we on your radar. Mm-hmm, never miss, dog, and that's on occasion. Yeah, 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 we on your.
Przedstawiam Państwu prywatny nabytek mój i mojego taty, czyli B M W Z trzy z dwa tysiące pierwszego roku. Od razu pierwsze co rzuca się nam w oczy kolor, czyli kolor, który nie był dostępny na rynek europejski, czyli Impala Brown. Był dostępny tylko na rynku amerykańskim w modelu Z trzy oraz serii siedem E trzydzieści osiem. Jest to samochód, o którym tak naprawdę można powiedzieć, że nie marzyłem nigdy. Yy, trafił się zupełnie przypadkiem na aukcji Copart. Został wylicytowany już ponad rok temu. Samochód w końcu wyjechał po ponad roku czasu zmagań, napraw i różnych prac, przy których bardzo pomogło wiele osób, a szczególnie mój tata, Tomaszu. Bardzo Ci dziękuję. Samochód jaki jest, każdy widzi, prezentuje się w świetle słonecznym wręcz, przynajmniej dla mnie, cudownie. Jest to samochód, tak jak mówiłem wcześniej, o którym nigdy nie marzyłem. Trafił się na aukcji, bo pisałem sobie zupełnie jakby z przypadku B M W w skrzyni manualnej. No i stał na samym końcu z najdalszą datą licytacji. Ja stwierdziłem, że ten samochód musi być mój. No i tak też się stało. Został on wylicytowany, zakupiony, przywieziony tutaj do Polski, no i naprawiony w jak najbardziej profesjonalny sposób się dało. Wygląda dosłownie jak oryginał, tak jak wyjechał z fabryki. Nie ma tutaj żadnego praktycznie elementu, który byłby niezgodny z winem. Yy, samochód jest, można powiedzieć, w stanie kolekcjonerskim, gdyż ma niecałe pięćdziesiąt sześć tysięcy mil przebiegu, czyli mniej niż sto tysięcy kilometrów, czyli w przypadku tego samochodu wydaje mi się, że jest to naprawdę bardzo mały przebieg. Na silnik, który tu siedzi, do którego zaraz przejdziemy, jest to naprawdę bardzo zdrowy motor. Z trójeczka, y, akurat można powiedzieć, że jest troszkę samochodem filmowym, ze względu na to, że występowała w jednej z części sławetnego Jamesa Bonda z Piercem Brosnanem w roli głównej, mianowicie w filmie zatytułowanym GoldenEye.
What is it with you and moving vehicles?
Pierce Brosnan jeździł tam egzemplarzem niebieskim, yy, z silnikiem o pojemności jeden przecinek dziewięć litra, czyli sławetnym I S M o mocy stu czterdziestu koni. Dlatego powiedziałem, że możecie być, kupując ten samochód, mocniejszym od niego, ze względu na to, że tutaj siedzi jednostka M pięćdziesiąt cztery B trzydzieści, czyli Trzylitróweczka o mocy dwieście trzydzieści jeden koni i ponad trzysta niutonometrów momentu obrotowego w serii. Samochód jest dość mocno wyposażony jak na Z trójkę, praktycznie każdą amerykańską Z trójkę. Mamy tutaj oprócz silnika M pięć cztery B trzydzieści, yy, zderzak yy, od rzędowej szóstki, czyli yy, z o wiele większym wlotem powietrza, z halogenami. Ogólnie jest to tak zwana Zetka szeroka. Zetki o pojemności dwa osiem i trzy litry występowały z szerszymi tylnymi nadkolami, które są de facto odkręcane od nadwozia, od takiego monokoku można powiedzieć, i z szerszymi yy, progami. Progi też są metalowymi nakładkami nakładanymi na monokok, który się przykręca i ogólnie cały ten samochód ma taką, można powiedzieć, modułową konstrukcję. Jest naprawdę bardzo prosty, jeżeli chodzi o jakiekolwiek naprawy. Tutaj naprawa trwała tak długo ze względu na to, że niektóre części nie były dostępne, na przykład w tych lampach, które zakupiłem w Stanach, yy, nie było po prostu takiego uchwytu, yy, gdzie seryjnie występował silniczek od ksenonów. Tutaj ksenona nie ma i trzeba było załatwić taką zaślepkę, której naprawdę szukaliśmy bardzo długo, ale w końcu się udało znaleźć. No i samochód wygląda tak, jak każdy widzi. Jest idealnie popasowany, nie ma tutaj żadnej jakby linii, która by się tutaj nie licowała. Bardzo mi zależało na tym, żeby samochód wyglądał dosłownie tak, jak wyjechał z salonu i wydaje mi się, że w obiektywie nie za bardzo oddaje to tak, jak wygląda ten samochód w rzeczywistości. Ja jestem w tym samochodzie, w jego wyglądzie i prowadzeniu totalnie, totalnie zakochany. Jeżeli chodzi o technikalia, oznaczenie mamy tutaj E trzydzieści sześć łamane przez siedem. Przednie zawieszenie, konwencjonalne B M W E trzydzieści sześć, czyli bardzo znany system. Z tyłu również konwencjonalnie, bo mamy zawieszenie z B M W E trzydzieści sześć, ale w wersji kompakt z belką, czyli tak naprawdę zawieszenie od E trzydzieści, ale naprawdę w tym wypadku daje tutaj to radę. Samochód nie jest ciężki, znaczy jak na swoje małe gabaryty, bo to jest bardzo mały samochód, może być troszkę ciężkawy, ale ze względu na to, że jest to kabriolet i ma od spodu troszkę wzmocnień, musi troszkę ważyć, waży około tysiąc czterysta kilogramów, ale ten silnik naprawdę tutaj rozpędza ten samochód w bardzo, bardzo zawrotnym tempie. Mamy tutaj felgi siedemnastocalowe, dwuczęściowe, skręcane, oryginalne B M W, produkowane przez firmę B B S. One akurat przyjechały w dość fajnym stanie, ale podejrzewam, że przez zimę, jak samochód sobie będzie stał, o ile do tej zimy dotrwa, jak ktoś z Was ode mnie go nie kupi, to ranty tutaj zostaną spolerowane, felgi zostaną poddane regeneracji. Jeżeli chodzi o tył samochodu, jakby się tak tutaj przypatrzeć, przykucnąć, wygląda naprawdę fajnie, muskularnie, mocarnie, na szerokiej oponie jak ten samochód, czyli dwa cztery pięć. Naprawdę ten samochód może się podobać. I jest to przede wszystkim poliftowa wersja z dwa tysiące pierwszego roku, która ma zupełnie inne tylne lampy od przedliftowej wersji. Przedlift miał tutaj, jak szła ta linia lampy, ona się zakończyła dalej tutaj i schodziła w dół, a tutaj mamy takie lekkie podcięcie w kształcie litery L, zgodne z tym, co akurat B M W wypuszczało. No, jest to samochód Jamesa Bonda. Akurat wtedy filmowcy, którzy kręcili przygody Jamesa Bonda, mieli akurat podpisany kontrakt z B M W.
No i występowały tam modele B M W w trzech wersjach. Występowała Z trójka, występowała Z osiem, czyli mój taki, można powiedzieć, że Dream Car, który został przecięty w filmie na pół wzdłuż, oraz występowała seria siedem E trzydzieści osiem, która była zdalnie sterowana z tylnych foteli. Tutaj niestety nie mamy za tych skrzeli wystających karabinów, no ale seryjna wersja to seryjna wersja. Bardzo Was tu przepraszam, ale jak jechałem na Śląsk, tutaj na placu, na którym się znajdujemy, czyli na placu Dołzlandu, arcybiskupie Labudda pozdrawiamy, troszeczkę gumy tutaj od siebie zostawiłem. Troszeczkę się upierdzielił, ale kto by to tam zwracał na to uwagę. Mm, ogólnie to mogę Was zaprosić do środka tego samochodu, ale wcale wsiadać do niego nie muszę, bo możemy nagrywać przez otwarty dach. Także zapraszam Was serdecznie. Jesteśmy we wnętrzu Z trójeczki ukochanej. I tak jak mówiłem wcześniej, samochód jest naprawdę bardzo, ale to bardzo dobrze doposażony. Nie ma tutaj praktycznie chyba rzeczy, która nie mogła być odznaczona w katalogu. Mamy tutaj fotele tak zwane sportzice, czyli fotele sporty, półelektryczne, czyli tak jak w każdej zetce. Normalnie mogły być też takie zwykłe klapciochy. Te fotele naprawdę mają świetne trzymanie boczne, no i przede wszystkim bardzo podoba mi się kolor tapicerki zlicowany z kolorem nadwozia tego samochodu. Naprawdę według mnie świetnie to wygląda. Boczki są również obszyte tą samą skórą, którą są obite fotele. Deska rozdzielcza yy, oczywiście nie ma tutaj może jakiegoś mega super spasowania. Yy, jest tutaj twardy plastik, ale tutaj na górze jest w miarę miękko. No, B M W z tamtych lat akurat nie za bardzo przykładało wagę do tego, żeby zrobić takie fajne, dobrze zmontowane wnętrze, ale nic tutaj nie odpada, nic nie odlatuje, schoweczek się otwiera i zamyka bez żadnego problemu. Tutaj mamy takie koszyczki, można powiedzieć, na takie podręczne rzeczy. Tu mamy jakiś uchwyt na telefon zamontowany przez właściciela w Ameryce. W Ameryce miał ten samochód, uwaga, tylko jednego właściciela. I tylko ten jeden właściciel zrobił nim właśnie tyle mil, ile Wam wcześniej powiedziałem. Wynika to wszystko z Carfaxu i samochód miał tylko tą jedną szkodę, z którą został kupiony. Jak ktoś będzie chciał wiedzieć, jaka to była szkoda dokładnie, możecie do mnie zadzwonić, możecie do mnie napisać. Ja bardzo chętnie odpowiem na wszelkie pytania związane z tym samochodem. Mamy tutaj klimatyzację, podgrzewane fotele oraz system nagłośnienia marki Harman Kardon. Tutaj akurat w Ameryce ktoś sobie dołożył radio akcesoryjne Sony, niestety nie przyjechało oryginalne, ale ze względu na to radio podejrzewam, że coś tutaj było jeszcze robione, bo gra to naprawdę Jak na swój rok produkcji, czyli dwa tysiące jeden, bardzo elegancko. Tutaj mamy taki, yy, takie dwa cup holdery razem z taką półeczką, czy tam schowkiem na jakieś podręczne rzeczy. Tutaj mamy amerykański monetnik. Tutaj zostały powkładane te monety tak dla klimatu, można powiedzieć. Całkiem, myślę, fajnie to wygląda. No i mamy tutaj to drewienko, które jest de facto prawdziwe. Ono tutaj nic nie odchodzi, nic nie pęka. Wszystko jest w stanie oryginalnym. No i co? Jeszcze zapomniałem powiedzieć. Jedna z najważniejszych rzeczy w tym przypadku, czyli pięciostopniowa manualna skrzynia biegów, która chodzi dosłownie jakby była zatopiona w masełku. Ma bardzo krótkie, pięknie wchodzące przełożenia i wydaje mi się, że jest to jedna z największych zalet tego samochodu, ze względu na to, że Z trójki sprowadzane ze Stanów w większości są w skrzyniach automatycznych, a tutaj akurat mamy manuala i seryjną szperę dwudziestopięcioprocentową, przez co możemy się pobawić tak jak na załączonym obrazku. Dalej mamy tutaj kierownicę, o, ale sobie wyłączę tą blokadę. Kierownicę tak zwane B M-owskie serducho, bez multifunkcji, ze względu na to, że w Z nigdy nie występowała. Tutaj mamy wajszkę od tempomatu, który działa bez żadnego problemu. Tutaj światło się włącza tak samo jak w E trzydzieści, czyli ciągnąć do siebie. No i z tego tytułu myślę, że to by było na tyle. Chodźcie, jeszcze zaprowadzę Was pod maskę i powiem co i jak. Jesteśmy pod maską B M W Z trzy, maską swego jakby rodzaju bardzo gigantyczną, jedna, jedna w ogóle z największych masek, która występowała w seryjnych samochodach. Przy tym wietrze, który mamy dzisiaj, boję się, że ona mi tutaj zaraz nie odleci na zawiasach, ale miejmy nadzieję, że tak nie będzie. Silnik dość szczelnie wypełnia komorę, ze względu na to, że są to trzy litry, a to i tak nie był największy silnik dostępny w Z trzy, bo jeszcze była tak zwana Z trzy M, która na rynek na Stany Zjednoczone występowała z silnikiem trzy i dwa i mocy dwieście czterdzieści koni. Na Europę występowała z silnikiem również trzy i dwa, ale troszkę innym, który posiadał moc dwieście osiemdziesiąt sześć albo trzysta dwadzieścia jeden koni, czyli tak, tak naprawdę to samo co w M trzy E trzydzieści sześć. Jeżeli chodzi o szkodę, która była w tym samochodzie, szkoda była tutaj. Dostał ten samochód w miękkie elementy. Tutaj zderzak i, i, i belka było wszystko całe. Tutaj uszkodzenie doszło gdzieś mniej więcej dotąd, ale wszystkie te elementy, które były tutaj, są wymienione, czyli mamy nowy pas przedni, Nowy wentylator chłodnicy, znaczy klimatyzacji, chłodnica klimy, chłodnica wody, wiskoza, wentylator, pompa wody, koło pasowe, wszystkie paski, pompa wspomagania, puszka do lotu, wszystko jest wymienione i działa i nic się z tym samochodem absolutnie nie dzieje. Tutaj mamy dorobiony taki customowy przewód od powrotu chłodnicy. W środku mamy wkładkę filtra K N, czyli troszeczkę lepiej sobie ten samochód oddycha, oddycha. Samochód oczywiście po serwisie, po wymianie wszystkich olejów, zalany Valvoline pięć W pięćdziesiąt, czyli olej naprawdę nadający się bardzo dobrze do tego samochodu, który ładnie ten silnik przy okazji też czyści i smaruje. Dobra, przejedziemy się tu jeszcze kawałek po placu Dozelandu. Już tutaj gumy za bardzo nie będziemy zostawiać, no bo troszkę szkoda opon, jeszcze muszę na czymś wrócić. Jeżeli chodzi o wrażenie z jazdy tym samochodem, ta fura prowadzi się dosłownie jak marzenie. Każdy wie ogólnie, że B M W E trzydzieści sześć nawet w takim seryjnym silniku, takim dla zwykłego Kowalskiego, czyli powiedzmy jeden sześć, prowadził się bardzo dobrze jak na swoją klasę. No to Z trzy, gdzie mamy niżej środek ciężkości i o wiele więcej wzmocnień w podwoziu, prowadzi się dosłownie świetnie. Jest sztywna, zwarta, naprawdę cudownie trzyma się drogi. No i oczywiście wrażenia z tego otwartego dachu, które mamy w tej chwili, są wręcz nie do ocenienia, ale ten dach zaraz zamkniemy, bo to się wydaje, że niby jest ciepło, a wcale nie jest, bo mamy dziewięć stopni, tylko słońce świeci. No ale cóż mogę powiedzieć, ten samochód zbiera się po prostu jak, jak mała rakieta. Turbo zdrowe M pięćdziesiąt cztery B trzydzieści. Nigdy w życiu jeszcze takim nie jeździłem. Auto ma około sześć i pół sekundy do setki, czyli jak na swoje lata można powiedzieć, że zbiera się naprawdę bardzo dobrze. Mega przyjemny samochód do jazdy. I ogólnie tak z prywaty bardzo chciałem Was zachęcić do tego, żeby się odzywać do mnie pod pretekstem zakupu tego samochodu. Ja go bardzo chętnie sprzedam i można powiedzieć, że dam się cieszyć komuś innemu. Motoryzację trzeba poznawać z każdej strony, jaka jest, a ja cały czas mam ochotę na coś innego. Niewykluczone, że kiedyś do Zetki wrócę, ale ta jest wręcz... Ogólnie ten samochód z silnikiem trzylitrowym to jest wręcz poezja. Także jeżeli jesteście zainteresowani zakupem, bardzo serdecznie zapraszam Was do kontaktu. No i oczywiście jakby ktoś chciał sobie taką podobną sprowadzić, chociaż bardzo będzie trudno w takiej konfiguracji jak ja mam, mówiąc nieskromnie, ale naprawdę jest to dość opłacalny import. Taki samochód w skrzyni automatycznej mm, lub nawet manualnej można mieć już od około półtora tysiąca dolarów. Można kupić taki samochód.
Sprowadzić go, naprawić i cieszyć się takim małym kabriolecikiem. Zapraszam Was również do tego, żeby się kontaktować w sprawie importu. A ja tymczasem bardzo Wam dziękuję za uwagę i jest mi wręcz niezmiernie miło, że mogę Wam pokazać mój prywatny samochód i mojego taty oczywiście. Dziękuję, trzymajcie się, na razie, cześć.